Witam Was w kolejnym filmiku i ja właśnie robię sobie maczę. Kupiłam ostatnio w Biedronce taką maczę, ona jest w saszetkach. Ja maczę piłam tylko dwa razy i nigdy nie robiłam jej sama. Znaczy wiecie, wiem, że to można jakoś od podstaw robić, a tutaj jest po prostu gotowy proszek. Matcha latte na bazie mleka i zielonej herbaty. Jestem ciekawa, czy w ogóle mi posmakuje taka matcha biedronkowa, no bo to kupiłam w Biedronce, bo wcześniej właśnie próbowałam już matczy dwa razy i piłam ją w restauracji, gdzie była jednak z jakimś syropem, czy na bazie mleka waniliowego, więc było bardziej smakowa, więc nie wiem, czy właśnie taka będzie dobra, ale wypróbuję dzisiaj. I tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. Matcha zakupiona w Biedronce nie jest może aż tak dobra jak, jak w restauracji, ale jednak jest dobra. Spodziewałam się, że będzie gorsza, tak więc mogę Wam polecić, jeżeli chcecie wypróbować. Właśnie wypuszczam dziewczyny na podwórko. Chodźcie. Szybciutko. Idziecie na siku? Chodźcie, dziewczyny. Świnki dzisiaj dostały do jedzenia trawę. Przyszłam do Zuzi. Zuzia właśnie sobie jadła jabłuszko. Zuzia, potrzymać ci? Prosiaczki są wypuszczone, więc teraz mają wybieg w moim pokoju. Wzięłam Mai na ogródek piłeczkę. Maja jeszcze nie rzuciłam, a ty już pobiegłaś. Dzisiaj jest fajny dzień, chłodniejszy. To można właśnie pieskowi porzucać piłkę. No bo jak były te upały, no to wiadomo, że wtedy no też nie mogłam jej rzucać, no bo było gorąco, no to nie mogła się tak przemęczyć na podwórku.
Tym bardziej, że jakby nie patrzeć, to moje psiaki już mają dwanaście lat, znaczy Maja za niedługo. Jeszcze nie ma, ale już niedługo. Co ona w ogóle robi? Już zapomniałam o tym jej stylu, bo dawno jej nie rzucałam właśnie takiej piłeczki na podwórku. Częściej się z nim bawi właśnie w domu, a, a na podwórku to ona po prostu sama się sobą zajmuje. I zapomniałam Mai styl.
Chodź do mnie, gdzie tam jest?
Ona na działce też tak robiła, że zakopała piłki.
Co ona tam robi? Co ona takiego robi?
No ja jej rzuciłam. Ona chyba się do kąpieli nadaje tylko.
Co ona Ty jej na takie rzeczy pozwalasz?
Musisz ją zobaczyć, jak wygląda. No i rzuciłam piłkę, ja zapomniałam, że ona tak robi. Musisz zobaczyć, jak ona wygląda.
Przecież musi jej pies umyć.
Czka, pokaż się, jak wyglądasz ładnie.
Jak to panie się
Pokaż się. Maja, pokaż się. Tak ładnie Maja wygląda. Przyjdziemy do domu, to trzeba pyszczek umyć.
Jak trawa bujnęła od razu po tych deszczach, nie? To już tak nie było nic.
Kwitną mi cały czas. One cały czas, one jak tylko przestają kwitnąć, to zaraz zakwita drugi kwiat. Tam trochę widzę przewróciło po tych deszczach. Nie wiem, czy jeszcze wam pokazywałam, że właśnie mam w takim kolorze. No i tu jest jeszcze biała. Z tej jabłonki już trochę liści pospadało. Już jest jesień, w ogóle zobaczcie, jakieś ptaki lecą. A teraz pokaż, gdzie masz piłeczkę? Maja, gdzie jest piłeczka? Chodź, szukaj, szukaj, gdzie masz piłeczkę? Maja, szukaj, gdzie jest piłka? Pokaż. Chodź. Maja, chodź, szukaj tu. Szukaj, szukaj, tu jest twoja piłeczka, szukaj. No szukaj, szukaj. Zaraz będę jechać. Dzisiaj jadę do galerii, więc na pewno będą jakieś zakupy ubraniowe. Może też coś innego kupię, to oczywiście wam później pokażę. A Majeczka zostaje w domu. Widzicie, jak sobie śpi. Przepraszam was też trochę za mój głos, ale jestem przeziębiona. Jesteśmy w Biedronce i są bardzo ładne kwiaty. Mamy anturium też bardzo ładne. Zastanawiam się, czy jakiegoś nie kupić. I ten różowy też bardzo mi się podoba.
Wybrałam sobie trochę rzeczy, a głównie dwie piżamy właśnie do przymierzenia. Taka jesienna. Zaraz przymierzę, który rozmiar. I też jakieś ozdoby halloweenowe, bardziej takie imprezowe, ale to wam później pokażę, muszę mówić cicho, bo tu jest dużo ludzi. Więc zaraz przymierzę tą piżamę. Teraz jesteśmy w restauracji i właśnie wybieramy, co zamówić. Mówiłyśmy pizzę, margaritę jeszcze zaraz właśnie przyjdzie. A do picia właśnie mam kawę latte z syropem waniliowym. Już nasza pizza. I to jest pizza margarita.
Jest tak trochę widzę tym sosem pomidorowym.
Zastanawiam się jeszcze nad taką bluzą. Naprawdę kolor jest przepiękny, ale jest trochę droga. Teraz Wam nagram haul zakupowy z wszystkich rzeczy, które kupiłam w galerii. I pierwszą rzeczą jest statyw. Już w sumie od dawna chciałam kupić statyw, ale jakoś, wiecie, nigdzie go tak nie spotkałam. I teraz w Action był za sześćdziesiąt złotych. I też pomyślałam, że może od razu przy okazji sobie go przetestuję, więc teraz Wam nagrałam właśnie tylko tą scenę, że go kupiłam, a resztę haulu może właśnie sobie ten statyw gdzieś ustawię. I zobaczę, jak mi się sprawdza i dalej będziemy kontynuować ten haul zakupowy. W ogóle cały ten statyw mamy w takim futerale. A i tu jest reszta moich zakupów, dwie torby, więc zaraz Wam je wszystkie pokażę. Na początek wyciągnę ten statyw. Przydał mi się na pewno do filmów, bo on podobno, przynajmniej tutaj jest tak napisane, że do stu siedemdziesięciu, że najmniejszy chyba rozmiar jest sześćdziesiąt, a do stu siedemdziesięciu centymetrów można go sobie ustawić. Jak on się prezentuje, tu mam tą nakładkę, że możemy właśnie też na telefon go sobie wykorzystać. No a tu jest cały właśnie statyw, tylko zastanawiam się, czy jest możliwość jednak przykręcić aparat. Dobrze, ja sobie zaraz to spróbuję ogarnąć.
Wydaje mi się, że już ustawiłam, więc tak się to prezentuje. Zaraz wam pokażę od strony... O, poczekajcie, bo ja taką rączkę, więc mogę was dawać trochę wyżej, mogę niżej, mogę to regulować. Wydaje mi się, że będzie to przydatne jednak czasami na vlogach. A teraz wam pokażę w ogóle, jak ten statyw już wygląda w całości. I wreszcie mogę sobie go postawić w tym miejscu, w którym chcę, a tak to musiałam, jak na przykład coś nagrywałam, jeżeli, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś haul zakupowe, no to musiałam go stawiać po prostu na jakichś szafkach. Nie zawsze każda półka też odpowiadała mi w niej wysokość. Kochani, jeżeli mnie ogląda właśnie jakiś początkujący youtuber, vloger, ktoś, kto po prostu jeszcze nie jest aż tak zorientowany w tego typu rzeczach, to myślę, że już po dosłownie pięciu minutach testowania mogę polecić ten statyw. Dam za niego, tak jak mówię, w Action sześćdziesiąt złotych. I zobaczcie jeszcze drugi plusem. Możecie sobie też tą wysokość jeszcze więcej zrobić. Ja większej nie potrzebuję, ale to mi się jeszcze właśnie podoba. Zobaczcie, mamy taką rączkę i jak tutaj sobie przykręcimy aparat lub telefon, bo mamy drugie właśnie takie przymocowanie na telefon, to jeszcze możemy sobie, widzicie, regulować w ten sposób wyżej, niżej, jak nam odpowiada. Także biorę się za nagrywanie dalszej części tego haulu zakupowego. Może zaczniemy sobie od haulu dla piesków. Pierwszą rzeczą z Biedronki, nie, nie z Biedronki, przepraszam was, z Pepco jest taka zabawka w kształcie żołędzia, pluszowa, płaska, nie ma żadnej piszczałki, ale za to jest szeleszcząca. Dalej mamy smakołyki, też ze sklepu zoologicznego. Jest jedna paczka oraz druga paczka. Jest pan mięsko, są jakieś paski z kaczki. I jeszcze jedną rzecz kupiłam, to już z jakąś dalszą... Będzie mi to później dopiero potrzebne, bo Maja ma w październiku urodziny, ale fakt, że to dopiero ma w drugiej połowie października, ale to jest taki torcik, który kupowałam Soni, właściwie można to jako torcik, można jako ciasteczka wykorzystać, że po prostu ja jej to, wiecie, do tego się daje tylko wodę do piekarnika i właściwie tort jest już gotowy, więc coś na szybko. Sonia już to latami robiłam, więc dla Mai też wykorzystam. Kolejne rzeczy, to jest akurat rękawica do piekarnika w stylu jesiennym. Wiecie, nie kupowałabym jej, gdyby nie to, że nasza rękawica, którą mieliśmy do tej pory, właśnie się rozpruła w dwóch miejscach, także była potrzebna jednak nowa. A to jeszcze wziąłam sobie pastę, więc to nic takiego ciekawego. W ogóle już nie będę wam robić haulu spożywczego, bo właśnie jeszcze robiłam, byłam, w, byłam na zakupach spożywczych, no ale już nie będę wam wszystkiego pokazywać. To jest Sinsaya poszewka na poduszkę, na właściwie jako małą poduszkę. I ona kosztowała dwadzieścia złotych, biała w takie dynie. Tylko widzicie, mają takie cekiny delikatne, już wam z bliska to pokazuję.
<laughs> Jeszcze w ogóle co ja wzięłam. To jest plecak i tak naprawdę to jest chyba plecak, tak jak się kupuje do szkoły. O, może się oddalę, żeby lepiej było widać. Ale wzięłam go z myślą, że może mi się kiedyś przyda, na przykład na przyszły rok, na jakieś wycieczki dłuższe, to jednak potrzebowałam trochę większego plecaka. Ale głównie kupiłam go dlatego, że zobaczcie, była na niego przecena siedem pięćdziesiąt, więc uznałam, że siedem pięćdziesiąt za plecak to naprawdę nie jest dużo, także przyda mi się. W ogóle jeszcze coś halloweenowego w Action, maseczka. I wzięłam pościel. Pościel jest z Sinsaya. Pościel jesienna, biała w różne właśnie jesienne liście, jakieś gałązki. I za tą pościel dałam chyba siedemdziesiąt złotych, dokładnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepie Sinsay. Dalej mamy coś halloweenowego. Jest to pajęczyna, czy do zawieszenia po prostu. Dekoracja. I to kosztowało sześć złotych. Myślę, że to na przykład może się fajnie sprawdzić jak na jakąś imprezę halloweenową. Gdzieś to zawiesić, będzie ładnie wyglądała dekoracja. Właśnie wam pokażę w ogóle moje buty. Buty kupiłam w C C C. Ja je kupiłam za sto dziewiętnaście złotych, ale ja do C C C miałam jeszcze do wykorzystania taką kartę. I mi wyszło taniej za te buty. Tak one się prezentują. No nie wiem, <laughs> wydaje mi się, że raczej nikogo to aż tak nie ciekawi, więc przejdziemy sobie do następnych produktów. Jeżeli chodzi o ubrania, to też ich trochę wzięłam. Pierwszą rzeczą jest koszula ze sklepu internetowego Kik i ona jest dość długa, znaczy długa, no jest taka dłuższa. Na promocji, bo była przeceniona z czterdziestu pięciu na dwadzieścia pięć złotych. W Kiku dużo rzeczy jest słabszej jakości, na przykład mam na myśli, że trzeba sobie zwracać uwagę, na przykład jeżeli chodzi o bluzki, czy są bawełniane, bo tam jest dużo właśnie dziewięćdziesiąt pięć procent na przykład jest bawełny, nie ma sto procent. No ta, to jest akurat inny materiał. To jest taka koszulowa bluzka na jesień. Szalik też wzięłam w Kiku i za ten szalik zapłaciłam siedemnaście złotych. To jest właśnie, myślę, jesienny szalik, biały w jakieś właśnie kwiaty.
A i właśnie piżamę wzięłam w Pepco. Według mnie jest prześliczna, już Wam ją pokazuję. Naprawdę bardzo Wam polecam, jeżeli akurat planujecie kupić piżamę, jeżeli nie macie. Ja właśnie już nie miałam za bardzo takiej piżamy. I jest śliczna. Wieżyka. Wieżyki po prostu. Zobaczcie, jak wygląda bluzeczka. A już Wam mówię, nie była aż taka droga, bo czterdzieści złotych zapłaciłam właśnie za tą piżamę w sklepie Pepco. Tak wygląda góra. A spodnie w ogóle są piękne. Zobaczcie. Wieżyki. Jaka ładna grafika. Typowo jesienna, spodnie długie i bluzka również długa. I teraz Wam również pokażę tę bluzę, na którą najdłużej się zastanawiałam. Jest to mój najdroższy zakup. Ale kolor jest bardzo ładny. Jest to, nie wiem jak to właściwie nazwać, to jest taki kolor biskupi, po prostu jakby róż połączony z fioletem, naprawdę bardzo ładny. I to było przecenione ogólnie. Ale powiem Wam, że nie mogę teraz znaleźć tej metki. To było jakoś z dwustu złotych przecenione na sto siedemdziesiąt czy z dwustu trzydzieści. Dlatego naprawdę długo się wahałam, czy to kupić, ale bardzo mi się ta bluza właśnie podobała i jej kolor, i w ogóle jest przemiła w dotyku. Tak się ona prezentuje. O, i jeszcze wzięłam w kijku, zapomniałam pokazać, ale tu naprawdę była bardzo duża przecena, bo sweterek, właściwie golf, przeceniony z dwudziestu złotych na dwanaście. Golfik w pięknym fioletowym kolorze. No i znowu bluzy, to są akurat z Sinsaya. Ale tu już w ogóle rozmiarówka była naprawdę dziwna, bo to jest w ogóle S K. Rozumiecie to? Ta bluza jest olbrzymia. Ona jest naprawdę duża. Ona jest naprawdę duża i to jest S K. Więc jak ktoś... Więc to jest tylko bluza typu właśnie szerokiej bluzy. Jakby ktoś chciał taką bardziej dopasowaną, to chyba by nie znalazł dla siebie e, praktycznie rozmiaru, bo tak jak mówię, to był rozmiar S. I druga. A i te bluzy kosztowały chyba pięćdziesiąt złotych.
Druga w kolorze beżowym. Jest to beż trochę z brązem, nie, chyba bardziej beż, ale nie wiem, bo w aparacie to też trochę inaczej pokazuje. No z kapturem, no myślę, że ja po prostu takich bluz bardzo często w nich chodzę, do, do pracy nie mogłabym chodzić ubrana na dresowo, ale na przykład na spacery z pieskami, na które chodzę codziennie, no to potrzebuję tych bluz teraz, zwłaszcza jesienią, no to ja praktycznie codziennie ubieram bluzę, więc chciałabym mieć jakieś na zmianę, no bo wiadomo, jak na tych jesiennych spacerach to też szybciej się jednak gdzieś ubrudzę, czy piesek, wiecie, tu na mnie wyskoczy, gdzieś mnie łapką brudzi, a będzie błoto, więc też ma te łapki brudne, no i po prostu jednak <laughs> potrzebne są te bluzy. Także zrobiłam zakup taki, jak planowałam, bo głównie właśnie pojechałam do galerii, żeby kupić sobie jakieś bluzy jesienne. No i się udało. Tak, to jeszcze nie koniec haulu zakupowego, bo jeszcze Wam pokażę zaraz nowych członków rodziny. A mówię o roślinkach. Roślinki są z Biedronki. W Biedronce była promocja, że jak się kupi jedną roślinę, to na drugą jest pięćdziesiąt procent taniej, czyli płacicie za drugą roślinę pół ceny, więc wzięłam dwie. I to jest roślinka, którą chyba już kiedyś kupiłam, ale mi się złamała, więc no i nic się nie dało z nią zrobić, po prostu całkiem padła, umarła, także jej nie mam. No i kupiłam chyba taką samą właśnie teraz. No mnie tak zaciekawiło to w tej roślinie właśnie, że ona ma różowe liście. Już Wam podam nazwę, bo też tą nazwę chcę dla siebie nagrać, bo jak wyrzucę właśnie tą ulotkę, to opakowanie tej roślinie, to nie będę wiedzieć, jak się nazywa, więc tutaj Wam pokazuję. Gdyby kogoś jednak to interesowało, kwiat aglonema, aglonema, aglaonema. Możecie pisać, jeśli ktoś z Was ma. I jeszcze jedną Wam pokażę, bo dwie kupiłam, dlatego że była promocja. Ta roślina, myślę, że wszystkim jest dobrze znana. Jest to anturium. I mi też jest dobrze znana, ponieważ ja mam w domu już anturium, ale ja mam anturium w kolorze różowym. To jest anturium czerwone. Poza tym ja naprawdę z anturium jestem bardzo zadowolona, bardzo długo mi kwitnie, mam nadzieję, że to też. Moje anturium jest mniejsze, to jest naprawdę bardzo duża. I kosztowała trzydzieści złotych, taka, takie wielkie anturium. W kwiaciarni kosztują po osiemdziesiąt, w Biedronce była za trzydzieści, także... Czy zależy w której kwiaciarni, może po pięćdziesiąt też się znajdzie. Ale ogólnie naprawdę bardzo jest dorodne to anturium. Mam nadzieję, że będzie dobrze mi rosło. Także dzisiaj widzicie dwie roślinki aż. Ja dalej testuję mój statyw, ustawiam go sobie właśnie w różnych miejscach. No i oczywiście, jeżeli Wam się coś z haulu zakupowego podobało, to możecie dać znać w komentarzach.
O, ze statywem mogę też Wam zwierzaczki nagrywać. Nie tylko hole zakupowe. Ale to jest naprawdę dużo wygodniej, bo mogę w którym miejscu chcę w pokoju. A nie tak jak do tej pory, że byłam uzależniona, żeby jednak gdzieś ten aparat sobie położyć. Także Tosia tutaj się z Wami jeszcze chciała raz przywitać. I statyw też jest prezentem, który sama sobie zrobiłam z okazji urodzin kanału. Nie powiedziałam Wam o tym wcześniej, bo w sumie to było tak też, że na początku zapomniałam. Najpierw zapomniałam w ogóle, że mój kanał miał urodziny, potem zapomniałam Wam o tym powiedzieć na filmie, ale dokładnie no już trochę minęło, bo pierwszego sierpnia minęło jedenaście lat kanału. Kanał jest młodszy o rok od Soni, bo ja zaczęłam nagrywać, jak Sonia miała roczek. Sonia ma dwanaście lat. W czerwcu skończyła dwanaście lat, a kanał w sierpniu skończył jedenaście lat. Także kochani, bardzo Wam dziękuję, że jesteście z nami. Przepraszam, że nic w sumie nie zrobiłam z tej okazji. Co roku na dziesiątą, na dziesiątą rocznicę wydaje mi się, że coś robiłam. Ogólnie co roku zawsze coś robiłam. W tym roku nie wiem. Nie mówię, że nic nie będzie, bo może jakiś konkurs, może coś jeszcze zrobię, ale jeżeli będzie, to trochę z opóźnieniem. Naprawdę bardzo Wam dziękuję, że jesteście z nami, że nas oglądacie. No i zobacz, nowa zabaweczka. Maja już po zabawie, odpoczywa sobie. Cześć koniku. Tu drugi. Zazdrosne.
Powąchał mnie ten koń, widziałaś to, mamo?
No właśnie, wybieramy się na spacer. Koń wącha się z Sonią. Maja zazdrosna tutaj sobie siedziała i czekała.
Patrz, jak koń na mnie napluł.
No właśnie, co napluł na ciebie koń?
Patrz, jak koń na mnie napluł. No. Warstwo. Ciekawe, że nie nowe spodnie.
I idziemy właśnie. Po drodze, jak widzieliście, spotkaliśmy koniki. W ogóle zobaczcie, jak tu już jesiennie, ile liści spadło. No chodź, Sonia. Chodź. Zobaczcie, jeszcze tu za nami idzie. Jeszcze się z nami witasz?
A co ty chcesz sobie dostać do tych liści? Nie wiem, czy to możesz jeść, czy nie. Idziemy dalej. Konik też idzie. Widzicie go tutaj? W tym miejscu go będzie lepiej widać. A koniku my już idziemy. Dalej na spacer. No spójrzcie, jaki słodziak. Całą zagrodę z nami idzie. Idziemy, on całą zagrodę. Wzdłuż. Ty jeszcze cię pogłaskać? No to poczekaj jeszcze raz. I dzisiaj poszliśmy na dalszy spacer. Właśnie czekają w kolejce, bo zaraz będą pić wodę.
Tylko miski nie mogę znaleźć.
Komiski szukamy. Maja już trawę je, tak wyczekuje wody. Chociaż dzisiaj jest chłodniej, nie ma jakiegoś gorąca.
O, miska jest.
Nie jest to w ogóle dzień upalny, bo zobaczcie, są chmury. Ale jednak byliśmy na długim spacerze, więc pieskom chce się pić.
Malutki słodek.
Sonia długo pije. Maja, ty idziesz? Maja, idziesz? Dość długi spacer, ale już będziemy wracać, bo wiadomo, oczywiście nagrywałam wam tylko jakieś urywki. Już ze spaceru i po drodze znowu spotkałyśmy koniki. Majeczka, jak widać, sobie już wieczorem odpoczywa. Tutaj wzięła sobie zabaweczkę też i z nią leży.
A ja jeszcze Wam pokażę moje wszystkie roślinki w moim pokoju. Czyli takie roślinki doniczkowe, po prostu kwiatki. Myślę, że monsterę najczęściej widać właśnie na filmach, bo jest w takim centralnym miejscu. Dalsze moje kwiaty, czyli tego nowego właśnie mamy kaktusy, anturium. To jest to anturium różowe. Ostatnio trochę ma blade właśnie kwiaty, ale myślę, że widać. Dalej mam storczyka, który aktualnie nie kwitnie. No i anturium czerwone. Ono jest zdecydowanie wyższe od tego, jak tak można spojrzeć. I to są w sumie wszystkie moje kwiaty w pokoju. Będę kończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych. I oczywiście bardzo Wam dziękuję za komentarze.